Lech Wałęsa spotkał się również z przewodniczącymi największych organizacji żydowskich. Spotkanie było zamknięte dla prasy i dlatego grupa dziennikarzy reprezentujących amerykańskie i zagraniczne środki masowego przekazu oczekiwała przed budynkiem na oświadczenie Lecha Wałęsy.
Mili Państwo, ja was bardzo kocham.
No, I love you all very much.
Chciałbym dużo mówić, ale ja jestem spóźniony.
I'd like to talk, but I'm already late to another meeting.
Z wami pogadam, to tamci mnie rozliczą.
Jedno zdanie o spotkaniu z organizacjami żydowskimi.
Otóż bardzo się cieszę z tego spotkania i powtarzam to, co wiele razy mówiłem.
I'm very happy with that meeting, and I repeat what I said before.
Wiele razy te narody były pokrzywdzone.
In both nations in the past went through very hard times.
Żydzi najwięcej, ale my na drugim miejscu.
The Jews were the most. We were the second.
I dlatego między nami musi być zgoda.
There must be understanding between us.
My mamy nie dać się wykorzystać przeciwko sobie.
We should not allow be used by wise guys.
My mamy budować przyjaźń i pokój, bo oba narody na to zasługują.
We're supposed to together to build peace and friendship, because both nations deserve that.
Dziękuję bardzo, nie mogę już, słuchajcie, już nie mogę, nie mogę, nie mogę.